Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, mogę wyglądać na nieco <laughs> wymiętego i tak się czuję. Czuję się tak, ponieważ chodzę bardzo późno spać, potem w ciągu dnia jestem wykończony, tak, bo wcześnie wstaję, żeby ogarniać różne sprawy i potem w ciągu dnia muszę sobie pospać przynajmniej 2 godziny. I potem jak się budzę, nie mogę dojść do siebie dłuższy czas. Dobra, checklista, mikrofon przy jabłku jest. Właściwości, mikrofon Samson jest. Dobra, to teraz zmniejszmy, żebym znowu tego błędu nie popełnił. Ktoś z Państwa pisał ostatnio do mnie, że ten kwadracik, żeby on był po prawej stronie. Dla mnie nie ma to żadnego znaczenia. Przyzwyczaiłem się, żeby był po lewej, ale jeśli Państwo będą chcieli, żeby był po prawej, to nie ma problemu. Dzisiaj, Szanowni Państwo, zagramy w grę Alan Wake's American Nightmare. Przepraszam, wczoraj graliśmy, przepraszam, ja jestem jeszcze półprzytomny, ale mówię, musi być jeden <laughs> gameplay, jeden musi być dziennie, chociaż jeden minimum. Więc zrobimy sobie tego obserwera. Surviving graliśmy, Fortnite graliśmy, Metro Exodus graliśmy, Alan Wake's graliśmy. Dobra. Dobra, widać tego? Widać tego. Nagrywanie. Właściwości Samson. Dobra. Dobra, to bierzemy ten. Kurde, zaraz coś pomylę. Poczekajcie. OBS działa. Działa. Ok. Szanowni Państwo, odpalamy grę. Kurde, kliknąłem Alan Wakes. Nie, Observer. Dobra, graj. Gramy. Szanowni Państwo, nie mam pojęcia, co to za gra. Była za darmożkę na Epic Games bodajże. Ściągnąłem wtedy dwie gry, Alan Wakes oraz Observer. To ma być jakiś taki, kurde, jak to się mówi, cyberpunkowa gra. A dlaczego nie ma głosu? O, jest. Nagrywa? Chyba nagrywa, zaraz sprawdzimy.
The year is 2084. If they told me what the world would become, I would not have believed them. First, there was the nanophage, the disease of transition, a digital plague that swept across the land, killing thousands upon thousands of augmented souls.
A heavy cost for meddling with our minds and bodies. Then came the war, the big one.
Elektroniczna plaga.
The great decimation. The West killed the East, the East killed the West. There were no winners.
Minds and Bodies.
Except for Chiron. The corporation seized power and forged the Fifth Polish Republic, a crooked empire of blood and ash. There was no one left to oppose them.
Piąta Republika Polska? Jest polska gra?
But still, we endured, and so it goes.
W sumie nie wiem.
The rich get richer as the poor rot away in their hovels, desperately looking for ways to escape reality.
Może mnie ta kawa jakoś, kurczę, przywróci do żywych.
I am what they fear, a corporate tool of oppression, a despised leech that creeps into your dreams and feeds of your fears. If you don't remember, if you won't remember, that's when they call me to access you, to gather evidence, to dredge up whatever's hiding in the darkest corners of your mind. My name is Daniel Lazarski. I'm an observer.
Ćwiczenia oczu robię, żeby mnie nie bolały. Trzeba tak ruszać na boki, dalej, bliżej, żeby się te mięśnie, które poruszają gałką oczną, trenowały. To są też mięśnie. Dobra. Settings, gameplay, Polish, grafika wysoka, pełny ekran. Czyli WSAD, WSDA. Observer.
Lazarski, you there? Come in, Lazarski.
To jest Polonez jakiś z ekranem. Kierownica jak w Polonezie.
Lazarski, you there?
Polonez! Skrzynia piątka, napęd na tył, silnik 1600, LPM.
Come in, Lazarski.
Yeah, I'm here.
You okay there? I've been hailing you for the past 5 minutes.
I'm fine. I must have dozed off.
No rest for the wicked. How's the Dream Eater treating you?
Well, I'm not a vegetable yet.
Could have fooled me.
Hardy hard.
I'm serious, Dan. Your signal's all over the place. Have you taken your meds?
Not in a while.
Do it now. I need you in good shape.
Podobny tego aktora, pewnie nieprzypadkowo. Dziennik. A gdzie mam te leki? No klikam ten środkowy. Kurwa, jak z tego wyjść? No środkowy, tak? Środkowy PM. Może to dwa trzeba, trzy. Nie wiem, co mam teraz zrobić w ogóle. Aha, na tabletce może kliknę. Przytrzymam. Aha, dobra.
There you go. Looking better already.
Yeah, wouldn't want me to mess up. Can you see the headlines? Another leech goes berserk.
Don't be like that. It's just...
Yeah.
Seksys. Dobra, robimy robotkę jakąś.
What's this about? Just checking in, or you need me downtown?
Nah, just a checkup. No one left for you to interrogate.
Sounds pretty bad.
Yep, it's not pretty. The explosion leveled half a block. The place is still on fire. Corporate goons all over the place, securing the area.
Covering your tracks, you mean?
Careful what you say. This is a monitored channel.
Who is this? How'd you get this frequency?
Don't you recognize me?
Adam?
Yes. Well, what's left of me? Dad.
What happened? Where have you been all this time?
Away from you. It's funny. I thought it would be easier to hear your voice after all these years. But it really isn't.
Come on, Adam, don't start.
I really thought I could pull it off, you know? I was so close to making a difference, to setting us all free. And now it's... can't be for nothing.
Doesn't matter. Tell me where you are. I'll come and get you.
Shit. Dad, for once in your life, just listen to me. Whatever happens, I need you to remember, you're not in control.
Adam, can you hear me? You still there? Adam. God damn it.
Dad? Dad?
Matriarch, display caller ID.
Displaying now.
Krabinski. That's new. Matriarch, locate source of last call.
Triangulating coordinates.
Come on.
Location established. Tenement building. Class C district.
Jesus, Adam, the stacks. You just had to hit bottom, huh?
Tatuś już jedzie.
Rock fucking bottom.
Jestem nieprzytomny po prostu. Gdybym się normalnie wyspał, to mógłbym sobie w ciągu dnia strzelić takie 20-30 minut, poleżeć. Biorę sobie telefon, słuchawki na uszy, sobie słucham. Przeważnie szkolne 17. Natomiast przez to, że w nocy śpię tylko po 6-7 godzin, no to zapadam w głęboki sen. I potem nie mogę długo dojść do siebie w ogóle. Muszę to zmienić. No ale nagle się okazuje, gdzieś tam wieczorem rozmawiam, coś robię, jeszcze to, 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 tamto, patrzę, druga, trzecia. I kurczę, i znowu kolejny raz kładę się o trzeciej na przykład.
Aha, szanowni państwo, jeszcze ważna sprawa. Jutro jest niedziela. Jutrzejszy stream zacznę prawdopodobnie troszeczkę wcześniej niż zwykle. Zobaczymy, jak to będzie. Być może około 19. Po prostu mam w poniedziałek rano, jestem zajęty. <laughs> Mam wezwanie na policję, przynieśli ostatnio. Z samego rana mam być. Nie mogę sobie pozwolić na to, żeby się nie wyspać, bo coś powiem nie tak. Na przykład zamiast powiedzieć, że jestem niewinny, powiem, że jestem winny. No kurde, bo byłem niewyspany. Byłem niewyspany, tak? Muszę się wyspać, muszę się przygotować, odstresować, przygotować. Z samego rana w poniedziałek. Dlatego w niedzielę mam zupełnie, zmieniło mi to plany, no ale co mam zrobić? Pierwszy raz widzę taką grę.
Hey!
Robot sprzątający. Polonezy, smak PRL-u. No zobaczmy, co tam pisze. Kurde, jakiś rejestrator dźwięku, tak? Tutaj roboty. Dziwne takie <laughs> połączenie. No słuchajcie, może być niegłupia gra. Zamknięte. To może być niegłupia gra, powiem Państwu. Tapsa nie biorę, jeszcze tutaj to zostało. No ale dobra, no ale czym mam to otworzyć? E, F. To przybliża. Kurde, no nie można by wytłumaczyć. Elo.
Need to get out. Easy there, Tin Man. I'm not looking for trouble.
Oh, tenant?
Huh? Sort of.
Name?
Nie, Łazarski tego, Grabiński oczywiście.
Grabinski. Leon Grabinski.
Tenant. Oh, apartment 7. Oh, ground floor. Through the courtyard. Turn right, turn left.
Prawo.
Straight ahead, turn right.
Yeah, I got it. Backwards and forwards.
O, pozdro 600.
Thanks.
Door open.
Attention citizens. Curfew is now in effect in all Class C districts. Remain in your apartments and enjoy your chosen holographic content.
Tak jakby nowoczesny PRL jakiś technologiczny, nie?
Thank you for your cooperation.
Dobra, miało być w prawo. Czekaj, w prawo, w lewo, prosto, w prawo. W prawo, w lewo, prosto, w prawo. Kurde, już nie pamiętam, 08 czy 07? No to 07. Nie pamiętam, jaki to był numer. Tu nie mogę. No to idę, popycham do przodu. Aha.
What the hell?
Troll. Co to za syf jest?
They're here. They've come for us. Help me. You need to.
Nie, może ten dziennik zobaczmy. Buty.
No co ja mam zrobić, jak ja nie mogę przejść? Skoczyć nie mogę. Kontrol. Kucam. Nie wiem, kurwa, stoję w ciemnej plamie, nie wiem, co mam zrobić zupełnie. Nie wiem, może najpierw zamknijmy Habirę. No. Wyprostujmy się. Ogarnijmy, tu nic nie ma. Tu może coś. Kucam, przechodzę. Podnoszę się. Nie, naprawdę nie. O, tutaj coś jest. Dobra. Ciuchy.
Adam? Oh my God. No.
Warning, abnormal stress levels. Heart rate irregular.
Drunk.
Administering mild sedative.
Dispatch, this is Lazarski, ID 656210. Can anyone hear me? Great. Just fucking great. Okay, then. Maybe it's not him. Doesn't have to be.
Operational efficiency restored.
This is Lazarski 656210, setting up a crime scene. I need to check the victim's compass for connections. HN. Gotta start somewhere. ID check failed. Time of death, about an hour ago. Erratic cutting pattern, indicating the killer was in a frenzy.
Nie da się tego otworzyć. No to do tyłu powinienem pociągnąć. Da się. O. Myszką trzeba ruszyć.
Controlled substance 45F, better known as feed. You'd never touch this, Glenn.
Powinna być jeszcze taka post-PRL-owska polokokta. Ojej, jak słodko zdjęcie.
And so this is your apartment. Doesn't mean it's your body.
Ja muszę coś zjeść. Ta lodówka mnie w tej grze... Ta lodówka mnie rozjuszyła. O. Nie jestem fanem tego typu gier zdecydowanie. Ja jestem prosty chłopak, ja lubię, jak się strzela, bawi. Dobra, zobacz, może coś w tym dzienniku było.
Guess I triggered the security system.
O Jezus.
There must be a way to deactivate it.
Nic nie widać jeszcze. Wiedzą Państwo, że ja nienawidzę takich gier. Jest ciemno, nic nie widać. Chyba sobie dam spokój zaraz z nią. Jeszcze teraz. Dobrze, szanowni Państwo, jeśli tak gra ma wyglądać, a prawdopodobnie tak będzie wyglądała, będzie śledztwo, szukanie różnych jakichś tam znaczeń, to ja Państwu powiem, że ja fanem tej gry nie zostanę, chociaż powiem Państwu, że tak. Grafika jest, trudno mi ją ocenić, natomiast jest specyficzna. To trzeba przyznać, że jest to jakiś pomysł, jest to oryginalne, nie tłuczenie wzorem zachodu wszystkiego. Nie, z rozkoszą stąd wyjdę. Powiem Państwu, że grafika jest bardzo ciekawa. Nie spotkałem się jeszcze z czymś takim. Sam pomysł Polonez, jakaś taka mieszaninka reliktów PRL-owskich z nowoczesnym światem, gdzie już wszystko, gdzie są wszczepy, gdzie wszystko jest kontrolowane przez elektronikę. Głos głównego bohatera bardzo dobry. Ciekawy jestem, kto tak mówi. Chciałbym to sprawdzić. Fantastyczny głos, chyba że zmieniony jakoś elektronicznie. Co mogę jeszcze powiedzieć? Gra dla fanów takich gatunków, myślę, idealna. Natomiast dla mnie mi ta gra, raczej już jej nie odpalę, chyba że będę bardzo proszony. Ale to bardzo, bardzo proszony. Także dziękuję Państwu za bycie ze mną w czasie tego gameplaya. Tak przeczuwałem, że ta gra będzie mi się nie podobała. No ale chociaż ją ograliśmy, zobaczyli Państwo, czego się spodziewać. Jeśli Państwo będą dalej zainteresowani, można sobie na pewno jakieś gameplaye obejrzeć w internecie. Przypominam Państwu, że jutrzejszy stream będzie gdzieś wcześniej. Informacja będzie wcześniej na forum, na Facebooku moim, samczeruno. Także podejrzewam, że koło 19 będzie i to będzie naprawdę krótko, bo ja muszę wypocząć, muszę się wyspać, muszę się przygotować. Także dziękuję Państwu za obecność.
I przypominam, że najnowsza audycja jest na kanale samiectv.pl. To jest o głuchych kobietach, czy mogą prowadzić. Ta audycja zostanie jutro rano wrzucona na YouTube. Także ci, co nie chcą czekać, zapraszam na samiectv.pl, tam jest lepsza jakość dźwięku, bo YouTube to wszystko zmienia, a ci, którzy z Państwa chcą poczekać, zapraszam na YouTube. A ja udam się, szanowni Państwo, życząc Wam miłego weekendu, udam się zaraz na dół i sobie coś smacznego zjem. Jeszcze nie wiem co. Przyznam się Państwu, że skończyłem książkę czytać z uniwersum Metro 2035. I powiem Państwu, że ja mam coś takiego, że jak coś zobaczę, jestem w jakiejś rzeczywistości, to ja jak zobaczę jakiś gadżet czy coś związane z jakimś uniwersum, muszę to mieć. I po prostu naczytałem się o tym metrze, o tym jak oni marzą o tym, żeby zjeść jakąś konserwę, tak, bo to dla nich rarytas jest już 20 lat jest po wielkiej tragedii atomowej, która dotknęła cały Boży świat, ziemię, tę ziemię. I jakoś tak w ogóle na myśl o jakimś takim ogórku konserwowym i konserwie, to po prostu ślinka mi leci. Bo jak ja po prostu jestem w jakimś świecie, to no czytając marzyłem, jakby to było taką konserwę zjeść i prawdopodobnie sobie zjem konserwę, będę miał później cholerną zgagę, no ale ja po prostu lubię tak wejść głębiej troszeczkę w taki świat, gdzie się coś dzieje. Nie pytajcie, szanowni państwo, co robię, gdy oglądam film porno. Nie, ja nie oglądam filmów porno, bo ja jestem z tych grzecznych chłopaków, także szanowni państwo, grzeczni chłopacy idą do nieba, a niegrzeczne chłopaki idą tam, gdzie chcą. I tym miłym akcentem chłop w dom, Bóg w dom. Pozdrawiam Państwa serdecznie, zapraszam na jutrzejszy stream na kanale Marek Kotoński Live. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Nie pijcie za dużo, bo to się źle wszystko kończy, żebyście się nie obudzili nie tylko na wytrzeźwiałce, ale jeszcze bez zębów i z czymś w dupie, bo to <laughs> różnie to bywa. Z prezerwatywą w tyłku się obudzić po imprezie. No ale impreza była, będzie co wnukom opowiadać. Pozdrawiam Państwa serdecznie, trzymajcie się.